A niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają, twierdził Mikołaj Rej w XVI wieku. To on jako pierwszy porzucił łacinę na rzecz języka polskiego. Jednak od tamtej pory wiele się zmieniło. Dziś Polonia i Polacy komunikują się za pomocą zarówno języka polskiego, jak również językami obowiązującymi w krajach zamieszkania. Owa komunikacja jest kluczowa dla utrzymywania poczucia polskości i dbania o narodową tradycję. Od komunikacji już tylko krok do debatowania. A właśnie z tego filmu dowiesz się, w jaki sposób debatowanie i Polonia się łączą. Film podzieliłam na trzy części. W pierwszej opowiem Ci, dlaczego warto promować polską kulturę. W drugiej zaproponuję Ci, w jaki sposób możesz to robić. Natomiast w trzeciej części dowiesz się, jakie korzyści daje Polakom i Polonii skorzystanie z tego sposobu. Dlaczego warto promować polską kulturę? W czasach szumu informacyjnego, postprawdy, szybkiego i prostego rozprzestrzeniania fałszywych informacji, a także problemów z przebodźcowaniem, troska o pielęgnowanie dziedzictwa narodowego, języka polskiego i kultury jest niezwykle trudna. Dysponując ograniczonym czasem i zasobami, wybieramy inne aktywności niż promowanie polskiej kultury i polskiego języka. Podobnie robią obywatele innych krajów. Od 1950 roku szacuje się, że zanikło około 250 języków. Powiedzieć, że język odgrywa ważną rolę w tworzeniu tożsamości narodowej, to jak nic nie powiedzieć. Ale kiedy uświadomimy sobie, że język był środkiem, dzięki któremu twórcy mogli odwoływać się do uczuć i emocji rzeszy ludzi i motywować ich do działania, oraz że język był wartością, którą nam odebrano, a my ją odzyskaliśmy, przelewając krew, a także, że język jednoczył rodziny, przyjaciół, znajomych, a także tych pozornie obcych, to zaczniemy na język inaczej patrzeć. Profesor Karwatowska określa język ojczysty jako psychiczne wyposażenie każdego człowieka i nazywa go najdoskonalszym składnikiem kultury. Innymi słowy, język to klucz do zrozumienia narodu. Zdarza się, że tylko rozumiejąc język danego narodu, jesteśmy w stanie zrozumieć jego zachowanie. Tylko język pozwala uchwycić niuanse, które sprawiają, że postępujemy w taki, a nie inny sposób. Znajomość języka danego narodu ułatwia zrozumienie jego historii i kultury. Co więc możemy zrobić, aby dbać o kulturę naszych przodków? Możemy uatrakcyjnić jej promowanie, połączyć naukę z rozrywką, dorzucić element rywalizacji. Możemy zorganizować debatę oksfordzką. Ale co to w ogóle jest? Debata oksfordzka, jak sama nazwa wskazuje, wywodzi się z Uniwersytetu Oksfordzkiego. To rodzaj sformalizowanej dyskusji, w której uczestniczą dwie czteroosobowe drużyny. Debata odbywa się nad tezą, czyli twierdzeniem, co do którego istnieją argumenty zarówno za, jak i przeciw. Zadaniem drużyny propozycji jest przekonanie słuchaczy o prawdziwości tezy, podczas gdy strona opozycji musi udowodnić jej fałszywość. Podczas debaty mówcy i mówczynie dysponują ograniczonym czasem wystąpienia. Nad przestrzeganiem zasad czuwa marszałek bądź marszałkini. Co ważne, strony w debacie są losowane, co oznacza, że mówcy niekoniecznie reprezentują swoje prywatne poglądy. Zasady debaty oksfordzkiej mogą się nieco różnić w zależności od miejsca, gdzie się odbywa, to jest szkoły, uniwersytetu czy też turniejów debat. Ale wszystkie te warianty łączy kultura prowadzonego sporu. Model debaty oksfordzkiej pojawił się w Polsce w latach 90. z inicjatywy profesora Zbigniewa Pełczyńskiego. Obecnie regularnie rozgrywane są Mistrzostwa Polski Debat Oksfordzkich na szczeblu szkolnym i akademickim. Rozgrywa się także turnieje lokalne oraz ogólnopolskie turnieje tematyczne. Przykładowe tezy debaty znajdziesz na kolejnej planszy. Zachęcając Polaków i Polonię do debatowania w języku polskim, dajemy im szansę do połączenia nauki krytycznego myślenia, radzenia sobie ze stresem i publicznego przemawiania. To także okazja do doskonalenia swojej polszczyzny. Kompetencje kształtowane przez debatę oksfordzką pełnią więc rolę potężnego oręża w walce z wyzwaniami komunikacyjnymi XXI wieku. Warto się w nie zaopatrzyć. O tym, jaką rolę pełni debata oksfordzka w uczeniu języka polskiego, opowiadamy w innym filmie. W ramach tej samej serii powstał jeszcze film instruktażowy pokazujący, jak zorganizować debatę. Czy są jeszcze inne powody, dla których warto zorganizować debatę oksfordzką z udziałem Polonii? Oczywiście. Debata oksfordzka to przyczynek do zorganizowania wydarzenia, spotkania się w większym gronie, a także do analizy ważnego społecznie tematu. Oglądanie debaty przypomina oglądanie seriali, których akcja dzieje się na sali sądowej. Nie bez powodu filmy czy seriale z taką fabułą cieszą się popularnością. Świetnie spełniają swoją rozrywkową funkcję. Debata oksfordzka dorzuca jeszcze wartość naukową. Dzięki wnikliwemu i atrakcyjnemu omówieniu jakiegoś zagadnienia, przedstawieniu jego za i przeciw, publiczność zostaje zainspirowana do przemyślenia tematu. Interesująca dla Polonii może być dyskusja o kierunku polskiej polityki zagranicznej. Polonia jest także żywo zainteresowana tym, co się dzieje w Polsce. To przecież kraj, gdzie mieszkają ich rodziny, gdzie może i oni będą chcieli kiedyś zamieszkać. Jakie korzyści dla Polonii niesie organizowanie debaty oksfordzkiej? Postanowiłam Wam przedstawić cztery z nich. Po pierwsze, promocja kultury i dziedzictwa polskiego. Za pomocą debaty oksfordzkiej można rozważać i promować różne aspekty kultury i dziedzictwa polskiego. Temat debaty może dotyczyć na przykład dylematu, przed którym stał bohater polskiej powieści i służyć w ten sposób promocji literatury. Debata może również toczyć się na tematy historyczne. Tezą dyskusji może być również zagadnienie związane ze współczesnymi dziełami polskiej kultury. Po drugie, głos w dyskusji na tematy polityczne i społeczne. Debata oksfordzka może służyć do analiz kwestii politycznych, społecznych i ekonomicznych, które dotykają zarówno Polskę, jak i Polonię. Dzięki konieczności przeanalizowania argumentów za i przeciw, debatanci i publiczność otrzymują holistyczny obraz problemu. Po trzecie, Integracja i rozwój polskiej społeczności. Ze względu na swoją widowiskowość, debata oksfordzka może pomóc w budowaniu więzi w społeczności polskiej. Może także umożliwić osobom z różnymi poglądami i różnymi doświadczeniami spotkanie się i wymianę myśli. To może przyczynić się do wzmocnienia jedności i współpracy w diasporze polskiej. Ponadto może stanowić pole do współpracy z innymi organizacjami polonijnymi. Po czwarte, edukacja. Debata oksfordzka jako narzędzie edukacyjne pomaga rozwijać umiejętności komunikacji w języku polskim, ale także umiejętności argumentacji czy krytycznego myślenia. Skoro, jak głosi pewna piosenka, wszyscy Polacy to jedna rodzina, wykorzystajmy debatę jako narzędzie do rozwijania więzi rodzinnych, prowadząc kulturalne i merytoryczne spory zamiast jałowych i pełnych emocji dyskusji. W końcu kultura polska jest wspólnym dobrem Polaków i Polonii, niezależnie od miejsca ich zamieszkania. Nazywam się Anna Kulma i jestem członkinią Krakowskiego Stowarzyszenia Mówców. Ten film powstał na potrzeby projektu Polska jest w Nas – Polonijne debaty oksfordzkie.